O, witam Państwa, jesteśmy na wizji. Chciałem zaprezentować już wypolerowaną tutaj maskę połowicznie, ale niby skutek już jest całkiem ładny, opcjonalny, proszę spojrzeć. Lakierek świeci się, picuś, glancuś, hopla. Jest tam parę takich wyrfli, niedociągnięć, przepaleń, ale jakby nie było, samochód ma sto lata, więc nie wymagajmy aż tyle, wiele, za dużo. Proszę panie mechanik tutaj majstrze coś powiedzieć o tym lakierze. Pan kamerzysta coś powie.
Tak. Proszę najpierw spojrzeć, jak wyglądał lakier przed zabiegiem.
Before?
Proszę bardzo, to jest dach samochodu, który wygląda dosyć nieatrakcyjnie.
After.
A potem, po zabiegu polerki, lakier wygląda jak nówka, proszę. Tak, do naszych, do naszego eksperymentu użyliśmy tegoże imadła.
I ma to jest bardzo podstawowym w ogóle elementem naprawczym.
Potrzebowaliśmy wkręcić do niego domową polerkę.
Tak.
Udało się. Niestety, ubocznym skutkiem polerki było, a właściwie jest, zmyte kropki, yy, krzyżyki z herbu prosto.
Troszeczkę to nadrobi.
Troszeczkę, ale to
A więc podsumujmy. Woda, pasta, imadło, śrubokręt, młotek, trzepaczka i jedno piwo.
i odrobinę chęci.
Chęci i zapału i woli dobrej. I efekt murowany.
No pięć minut roboty z pastą, wodą.
Super Power Extra Turbo Fix. Pasta nazywa się tak. No i ogólnie to yy, kurwa zajebiście.
Też się z tym zgodzę, także zapraszamy na nasz następny odcinek, w którym...
Będziemy montować car audio sprzęt, głośniki harczące, grające, ciekłokrystaliczne L C D-owe wyświetlacze plazmatyczne, nowocześniejsze, troszkę będziemy montować pod suficę, trochę wiertania, trochę iskier, trochę marasu, ale damy radę.
Ale damy radę.